Wszystkim tym, którzy oskarżają nas o to, że propagujemy piractwo, to chciałam powiedzieć, że prawo zwalczające piractwo w Polsce już istnieje i należałoby go po prostu przestrzegać.
Protestuję przeciwko temu, że rząd w ogóle nie słucha ludzi. E, raz na cztery lata obiecują, e, że obiecują wszystko, żeby tylko zdobyć władzę, a później nie zwracają uwagi na to, co mówi lud. Dlatego właśnie protestuję tutaj w obronie wolności słowa i przeciwko obecnemu rządowi.
Zaś ACTA to jest umowa, która stoi w sprzeczności z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej, łamie podstawowe prawa człowieka, pozwoli na traktowanie osób jedynie podejrzanych jak skazańców w totalitarnym państwie, bez prawa do obrony, o czym mówi zapis w ACTA o braku konieczności wysłuchania strony oskarżonej. ACTA oznacza nie tylko cenzurę internetu, ale również delegalizację dóbr, które w tej chwili są legalne, na przykład tańszych zamienników leków, które znikną z aptek, jeżeli ACTA wejdzie w życie. Dotyczy to również tańszych zamienników części samochodowych, darmowego oprogramowania komputerowego, darmowych plików internetowych całkowicie legalnych i wielu innych dóbr codziennego użytku. ACTA umożliwi dostęp prywatnym firmom do informacji dotyczących każdego obywatela i wykorzystywanie ich w dowolnym celu. Ograniczy również dostęp do dóbr kultury, szeroko rozumianej informacji. Zagrożone będą wszelkie alternatywne witryny internetowe i wolne media. Drastycznie zahamuje innowacyjność i kreatywność na wielu polach życia współczesnego człowieka. ACTA to także patenty, między innymi na nasiona roślin modyfikowanych genetycznie, które uzależnią od siebie rolników i wprowadzą coraz większą kontrolę wielkich koncernów nad produkcją żywności na całym świecie.
No jak to? No rzecz oczywista, chcą nam zabrać internet.
E, czytał pan aktę?
E, nie no, nie do końca. Znaczy tylko te streszczenia, te najważniejsze punkty.
I jakie punkty się, się panu nie podobają?
Wie pani, trudno w tej chwili o, o szczegółach. Wie pani, to, to po cholerę nam to. Dobrze było jak było, nie? Wydaje mi się. No co było, co było złego w tym? Co tu zmieniać?
No dobrze, czy wydaje się panu, że te marsze, które się odbyły tydzień temu i teraz, e, zmienią coś w postawie rządu?
Wie pani, no ale co, jaka jest alternatywa? Nic nie robić? Nic nie robić, to, to będą rządzić yy, <laughs> według swojego uznania. Wie pani.
Uwaga, uwaga! Na drzwiach do naszego magistratu Organizator protestu symbolicznie naklei postulaty, przyklei na drzwi, prawda, fronta e, naszego urzędu miejskiego.
Ale cenzura internetowa to jest małe piwko, bo, bo y, ACTA dotyczą szeregu zagadnień. No jednym z takich zagadnień jest to, że nie będzie tanich leków. Bo ten, który produkuje za dwieście złotych, to y, nie dopuści do tego, aby ktoś mógł sprzedawać za dziesięć złotych. To się w pale nie mieści. I my zawsze jesteśmy rolowani, y, odkąd tylko nastały nowe czasy.